Nazywam się Magda Pilaczyńska, jestem graficzką, ilustratorką i projektantką wzorów na porcelanę. Założyłam markę, która nazywa się Look At Me Plates i projektuję takie śmieszne, kolorowe naczynia porcelanowe. Moją ulubioną techniką jest kolaż na każdej płaszczyźnie i jeśli chodzi o ilustrację taką na papierze i właśnie porcelanę. Uwielbiam wycinać i łączyć różne elementy pozornie czasem ze sobą nieprzystające. Do tego oczywiście rysuję, składam to wszystko w komputerze, często skanuję przeróżne jakieś papiery, znalezione stare elementy. Nieustanny miks. Pomysł na porcelanę kiełkował od dawna. Zawsze byłam wielką fanką porcelany, zbierałam ją, stare naczynia, wyszukiwałam na targach staroci, czasami w internecie. I zawsze chciałam zrobić jakiś projekt porcelanowy. Nadarzyła się kiedyś taka okazja już wiele lat temu współpracy z marką Christoph. Oni poszukiwali projektantów do zaprojektowania świeżych, nowych wzorów na swoje komplety. Ja byłam jednym z nich. Zaprojektowałam dwie kolekcje pod nazwą White Breakfast, które bardzo dobrze się przyjęły na rynku i sukces tych kolekcji zachęcił mnie do tego, żeby zrobić coś swojego, coś już bardziej szalonego i takiego zupełnie autorskiego. Najciekawsze w mojej pracy jest zaskoczenie i niespodzianka. To bardzo lubię, ten moment, kiedy projektuję coś i wydaje mi się, że zmierzam w jakimś kierunku konkretnym, a tymczasem wszystko się wywraca do góry nogami i powstaje coś zupełnie innego, w moim pojęciu o wiele lepszego i ciekawszego. I to jest ten efekt zaskoczenia, który lubię najbardziej. Niedawno wypuściłam, można tak powiedzieć, moją nową kolekcję Cut Me Out i cały czas pracuję nad kolejnymi naczyniami w tej kolekcji, ponieważ wszystko, co <laughs> zrobię, dosyć szybko znika z półki w moim malutkim magazynie. Cały czas szukam jakichś nowych rozwiązań, ponieważ w tej kolekcji każde naczynie jest zupełnie inne, bo wszystko wycinam ręcznie i nakładam za każdym razem trochę inaczej.
Więc walczę z nudą. Żeby nie było nudy, szukam cały czas nowych rozwiązań.